Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Gdy ci życie ktoś zagłuszy życiem swym, zbuduj sobie, bracie, z dźwięków ląd.
Zapraszamy Państwa bardzo serdecznie na koncert Big Bandu Dobczyce na deskach myślenickiego Mokisu. Chciałabym zaznaczyć, że Big Band będzie grał w Myślenicach po raz pierwszy, więc warto. Gramy dla naszej koleżanki Eli dwudziestego piątego listopada o godzinie osiemnastej. Zapraszamy serdecznie.
Graj, graj, to jest twoje solo, to twój czas. Graj, graj, nikt cię nie zaprosi drugi raz. Graj, graj, pokaż, jak to pięknie może brzmieć. To życie twe.
Big Band Dobczyce to muzyka na najwyższym poziomie, to muzycy na najwyższym poziomie. Big Band, czyli duży skład, bo jest nas ponad dwadzieścia osób. E, Skład jest oparty głównie o instrumenty dęte, czyli trąbki, puzony, saksofony, ale oczywiście sekcja rytmiczna, e, harmonijnie jesteśmy wzbogaceni ostatnio o wibrafon, no i oczywiście są energetyczni wokaliści. A dlatego energetyczni, że tytuł koncertu to High Energy, czyli ta energia na najwyższym poziomie. E, Będą to standardy, będą to utwory znane muzyki rozrywkowej, jak również e, hity popularne, nasze polskie. Mam nadzieję, że zaskoczymy myślenicką publiczność świetną muzyką.
Koncert ma charakter przede wszystkim charytatywny. Tym razem zagramy dla naszej koleżanki Eli, podopiecznej Stowarzyszenia Piramida Działań, głównego organizatora tego koncertu. Koncert również organizujemy przy współpracy z Myślenickim Ośrodkiem Kultury i Sportu. Cegiełki można nabyć telefonicznie, zamawiając je i rezerwując miejsca pod numerami telefonów dostępnymi na naszym Facebooku oraz, oraz na plakatach, oraz w poniedziałek i w środę w Mokisie. Serdecznie zapraszamy na koncert.
Gdy ktoś cię spyta nagle, jak się masz, to choćby było marnie, pamiętaj, życie to jest koncert, ty w nim grasz. Śpiewająco powiedz, żyje się. Graj, graj, to jest twoje solo, to twój czas. Graj, graj, nikt cię nie zaprosi drugi raz. Graj, graj, pokaż, jak to pięknie może brzmieć.
To życie twe, to jest twoje solo, to twój czas.